W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku nie słyszeć o depresji albo słyszeć, ale nie mieć na jej temat żadnej wiedzy, no trochę, trochę obciach. Jeśli ktoś wygłasza opinię, że na, na, na depresję to może chorować tylko biedny, no to jest mniej więcej tak, jakby ktoś wygłaszał opinię, że nadwagę to może mieć tylko bogaty, bo ma ty, tyle pieniędzy, że ciągle kupuje jedzenie i wpierdala. No można coś takiego wygłosić, ale jak coś takiego wygłaszasz, no to od razu klasyfikują ciebie jako e, durnia. No to jest mniej więcej tak, nie wiem, pewnie kojarzycie takie momenty, mam nadzieję, że nie w waszym życiu, ale czasami tak się zdarza, że jesteście w takim najbardziej żałosnym własnym momencie, jeśli chodzi o stan fizyczny. Jesteście w ogóle tacy opuchnięci, grubi, tacy fuj i ktoś podchodzi i mówi: o, powodzi się, co? Powodzi się, powodzi. Właśnie się kurwa nie powodzi, odwal się, nie chciałem tak wyglądać, a tak wyglądam i chciałbym wyglądać inaczej, zdrowo, szczupło, pięknie. Zaraz się dowalą ci od body shamingu, Adam. Nie wiem, czy nie powinniśmy skasować tego całego wstępu, bo dzisiaj nie można mówić, że, że jak to źle.
Ale to nie do mnie tak. Do mnie nie.
No ale depresja, no właśnie z takimi opowieściami o depresji, że w sumie tylko biedni mogą mieć depresję, bo jak bogaty ma depresję, to co w ogóle za gościu. To wyskoczył z takimi przemyśleniami pan Tomasz Iwański, który odpowiada za szkolenie w Polskim Związku Tenisowym. Jest głównym trenerem w Polskim Związku Tenisowym i uznał, że musi koniecznie podzielić się swoimi mądrościami na Facebooku. Ale najpierw tło całego zdarzenia. Naomi Osaka, jedna z najwybitniejszych tenisistek świata, wycofała się z Roland Garros. Na początku nie chciała tylko brać udziału w konferencjach prasowych, ale gdy uznano, że trzeba ją przymusić, żeby tam chodziła na tę konferencję, to powiedziała, że ona, dziękuję bardzo, ona w ogóle już wycofuje się z turnieju, co chyba organizatorów troszeczkę e, zaskoczyło. No i e, pani Osaka powiedziała, że nie ma zamiaru brać udziału w tych konferencjach prasowych, ponieważ mm, uważa, że źle na nią działają. E, poza tym w kółko zadawane są te same pytania. E, no i jednocześnie padają czasami pytania, które w pewien sposób podcinają skrzydła, czy sprawiają, że sportowcy zaczynają w siebie wątpić. No mi, ale tak w ogóle zanim przejdziemy dalej, to muszę wziąć w obronę dziennikarzy, no bo jeśli ty mówisz, że w kółko pytają o to samo, no wiesz, ty też w kółko robisz to samo, no odbijesz tą piłkę, Nad siatką, ona wraca, ty ją znowu uderzasz, ona wraca, ty ją znowu uderzasz. Czasami wraca, czasami już nie wraca, no to albo serwis, albo coś. No generalnie robisz to samo, tydzień w tydzień. Liczba pytań, jakie można zadać o tym, że ty przebijasz tą piłkę, no jest skończona. Nie można wymyślać ciągle nowych pytań. To wiesz, to nie było jeszcze takiego mądrego. Jednocześnie zakładam, żeby gdyby ktoś nagle wstał na konferencji i spytał, co sądzisz o konflikcie izraelsko-palestyńskim, to byś powiedziała, no, ale zaraz przyszłam tutaj rozmawiać o tenisie, a nie o konflikcie izraelsko-palestyńskim, więc bądź wyrozumiała dla tych dziennikarzy. No będą cię pytać w kółko to samo, bo ty w kółko robisz to samo. No ale dobra, jako że Naomi napomknęła także o depresji, z którą miała problemy trzy lata wcześniej, no to ludzie otoczyli ją empatią, zrozumieniem. No to jest tylko tenis, no jeśli ona nie chce grać w tenis albo nie chce o nim rozmawiać, no to przecież ma do tego jak najbardziej prawo. Generalnie nie jest do końca jasne, czy ona aktualnie jest w depresji, możliwe, czy po prostu ją wkurwiają dziennikarze, też możliwe, ale pan Iwański uznał, że zajmie się tematem numer jeden, czyli na pewno ma depresję i na pewno nie powinna jej mieć, no i opisał to barwnie właśnie we wspomnianym wpisie na Facebooku. Świat to coraz zabawniejsze miejsce. No rzeczywiście, takie zabawne. Każda gazeta na świecie pisze o depresji rozkapryszonej prima baleriny zarabiającej pięćdziesiąt milionów dolarów rocznie w zawodzie, którego podstawą jest radzenie sobie ze stresem. Ciekawe, czy szefowie anonimowego pracownika, który zarabia pięćdziesiąt, ale tysięcy złotych rocznie i to nie w zawodzie, gdzie radzenie sobie ze stresem jest podstawą sukcesu, na jego hasło, że ma depresję i nie będzie spotykać się z klientami w sklepie, zorganizowaliby mu pomoc i z troską pisali ogłoszenia wszem i wobec, jak bardzo ich to rusza i chcą pomóc w rozwiązaniu jego wstrząsających problemów, czy też wypieprzyliby go z roboty w pięć minut. No, też rozumiem, że gdybyś ty był szefem jakiegoś gościa, to byś go wyrzucił w pięć minut, ale wydaje mi się, że są ludzie, którzy może by się pochylili nad tym problemem. Depresja to straszna rzecz. Jak ktoś ją ma, to musi leczyć, a nie grać w tenisa. No chyba że to rodzaj terapii. Iminko. No a jak ktoś ma i ten tenis jest rodzajem terapii, to co, może czy nie może, bo już nic nie rozumiem. To taka sama kontuzja jak inne, tylko w innej sferze. Nie chcę trywializować, nie kurwa w ogóle. Ale mam przeczucie, że depresja miałaby znacznie mniejszy zasięg i wpływ na miliony ludzi, gdyby każdy nią dotknięty dostał pięćdziesiąt baniek dolarów na rok i musiał poradzić sobie z leczeniem jej skutków. Ja pie- No i pod spodem jeszcze dorzucił wpis po angielsku ze strony Erika Van Harpena, który jest jakimś tam trenerem. I tamten napisał, że jakby Naomi zobaczyła w Bombaju, jak biedne dzieci wyjadają jedzenie ze śmietników, to by jej przeszła depresja i by znowu latała samolotami i mieszkała w pięciogwiazdkowych hotelach z uśmiechem na twarzy.
Panie Tomaszu, nie wiem, czy pan słyszał, że e, kiedyś był taki bramkarz w Niemczech, który nazywał się Robert Enke. I on się rzucił pod pociąg. I nie rzucił się pod pociąg dlatego, że akurat wpadło mu tam ostatnie pięć euro i mówi, o, muszę je zgarnąć, bo nie będę miał e, za co kupić chleba. Nie, on się rzucił pod pociąg, gdyż miał depresję i wcale nie był biedny, tylko był bogaty. Jak to piłkarze na pewnym poziomie światowym są bogaci. Robin Williams był taki aktor, komik, w ogóle bardzo wesoła postać, tylko wiesz co? Popełnił samobójstwo i to nie dlatego, że nie miał pieniędzy na ostatnią ratę e, za swoje mieszkanie albo że w ogóle żył w jakiejś nędzy. Nie, żył w luksusie, a jednak popełnił samobójstwo. Jeśli wydaje ci się, że depresja jest chorobą biednych, a nie bogatych, tylko i wyłącznie biednych, no to niestety zapomniałeś pomilczeć. Generalnie to jest dość dobre, jeśli jesteś na przykład głupi. Ja to zalecam ludziom, jak czasami mnie pytają, jak się zachowywać. Ja mówię, jak jesteś głupi, to staraj się tak nie pokazywać tego ostentacyjnie, że jesteś głupi, tylko tak spróbować to jakoś ukryć, jakoś spraw, żeby ta twoja głupota była dyskretna. Oczywiście są czasami ludzie, którzy mówią, nie, pójdę do Hejt Parku i pokażę, że jestem głupi całemu światu. To też jest jakaś taktyka, ale mówiąc szczerze, nie najlepsza. Gdyby utrzymać poziom heheszków pana Iwańskiego, no to musiałbym powiedzieć, że na przykład mm, może być spokojny, że nie zachoruje na raka mózgu. Aha, ha, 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 prawda? No mniej więcej to jest ten poziom. Człowieku, bogaci ludzie są narażeni na depresję, a ludzie, którzy dzień w dzień wykonują taki zawód, że są publicznie oceniani, że analizowany jest ich każdy krok, że są kwestionowani, że notorycznie jest jakaś wątpliwość, czy się nadają, czy się nie nadają, gdy muszą wszystkim udowadniać, że jednak się nadają, gdy ta presja na nich jest dzień w dzień niemożliwie wielka, są tym bardziej narażeni na depresję. I mało tego, nawet ty jesteś narażony na depresję, z czego być może jeszcze nie zdajesz sobie sprawy. I wydaje mi się, że dobrze by było, gdyby głównym trenerem w Polskim Związku Tenisowym był ktoś, kto jednak rozumie otaczający go świat. Bo wiesz, może się zdarzyć tak, że zawodnicy czy zawodniczki, których ty masz otoczyć opieką, właśnie będą chorzy na depresję i ty będziesz wtedy człowiekiem, który ma im w jakiś sposób pomóc, ma im pomóc z, z zawodowego obowiązku. Mało tego, może się wydarzyć tak, czego oczywiście nikomu nie życzę, ale może tak się wydarzyć, że Iga Świątek zachoruje na depresję. I co ty będziesz jej wtedy mówił? Będziesz chodził za nią i wyśmiewał. Weź sobie pomieszkaj pięciogwiazdkowo, jedź do Bombaju, zobacz, jak biedne dziecko wyjada, wyjada chleb ze śmietnika, to ci depresja przejdzie. No z takimi wiejskimi mądrościami to naprawdę no, możesz być trenerem tenisa, ale no, Chyba w sumie gdzie? Nie, wycofam. Nie możesz być trenerem tenisa. No w ogóle nic nie możesz robić z takimi mądrościami. Możesz pisać na Facebooku i dawać tak zwany lol content ludziom. Natomiast no, zastanów się trochę, co ty wypisujesz, bo robisz dużą, znaczy robisz bardzo złą rzecz w kwestii postrzegania tej choroby, a jest to choroba, która wyniszcza ludzi na całym świecie i to wartościowych ludzi. A skoro już dzisiaj w Dziennikarskim Zerze jesteśmy przy sporcie, no to trzeba odnotować, że Arturowi Szpilce znowu się pomyliło. Znaczy znowu zaatakował głową ręce przeciwnika. Powinno być odwrotnie, powinno się rękami atakować głowę przeciwnika. Oczywiście trudno to spamiętać, może się pomylić, można się pomylić, natomiast no, znowu ruszył z bańki prosto, prosto w te ręce i, i niestety bańka nie wytrzymała. Ale co gorsza, nie tylko bańka nie wytrzymała. I e, chciałem powiedzieć, że Artur Szpilka zawstydził wszystkich piłkarzy, nie tylko polskich, ale w ogóle wszystkich piłkarzy, bo e, wiecie, jak piłkarz zerwie więzadła, no to już jest szloch, już ci kibice to te świeczki zapalają, że już ten, albo barkę śpiewają, o panie, i że już generalnie jest, no trzeba wspierać, ale, ale czy z tego wyjdzie, no to nie wiadomo. A Artur Szpilka po tej walce, którą e, niespodziewanie i pechowo przegrał, gdyż jego frontalny atak się nie powiódł, powiedział tak, napisał tak, czy powiedział: obyło się bez poważniejszych kontuzji, choć pewnie zerwałem więzadło w kolanie i być może w stawie skokowym. <laughs> Nie no, w ogóle się nic nie stało. Wyobrażacie sobie świat, jaki byłby piękny, gdyby po nim chodzili sami optymiści jak Artur Szpilka. E, to by wyglądało mniej więcej tak. Krystian Bielik. E, W sumie to w sumie jest okej, znaczy już w zeszłym roku ząb nie bolał, już mnie nie boli. Więzadło mam tylko teraz zerwane, ale to, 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 to w sumie nic się nie stało. Albo na przykład Van Dijk mówi, nie, że nie no, co wy się martwicie o moje zdrowie? Dobrze, tam nie mogę chodzić na razie przez pół roku, ale to, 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 mam dwie ręce, mogę sobie tam śrubki powkręcać, wszystko działa, nie? Albo Marco van Basten kiedyś, no... Mam tylko jakiś tam problem z kolanem, a poza tym to świetnie, mam zajebisty nastrój, nie? Wprawdzie karierę muszę skończyć, ale generalnie jest, jest zajebiście. Artur Szpilka jest największym optymistą w światowym sporcie. Jeszcze raz chciałem to przeczytać. Obyło się bez poważniejszych kontuzji, choć pewnie <laughs> zerwałem więzadło w kolanie i być może w stawie skokowym. Przypomina mi się film, który znajdziecie na YouTubie, jak świętej pamięci Paweł Zarzeczny e, analizował wywiad e, udzielony przez Tymoteusza Świątka i e, film ma tytuł Wzór debila. Oczywiście nie chciałbym, żeby łączyć ten tytuł z, z postacią e, Artura, absolutnie nie, po prostu pewne podobieństwa co do treści e, można znaleźć. Ja tylko słyszałem, kto się najbardziej cieszy z tej no, przerwy Artura Szpilki od chodzenia. Podobno najbardziej to się cieszą ochotnicy z Górskiego Pogotowia Ratunkowego.
I tutaj chciałbym bardzo podziękować GoProwi, którzy naprawdę no, pomogli nam, przyjechali po, bardziej pod Pumbusie, no ale
Jasiu, co chcesz powiedzieć?
Pozdrowienia dla Krzysia Stanowskiego. Mam nadzieję, że jesteś z siebie zadowolony. Kmiocie.
Zapraszamy na kanał Władzy.
Jasiu! Jasiu! Zostawię ci w redakcji piątaka, gdy mnie nie było. Przyjdź po piątaka, dam ci piątaka, żebyś już o mnie nie mówił, bo jestem po prostu na samą myśl o konfrontacji z tobą, jakimś bifie, to w ogóle tak się mały robię, chcę kaptur założyć, się schować, ale dam ci piątaka, żebyś mnie zostawił w spokoju, dobra? Proszę, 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 proszę.
Kmiocie.
Nie zażywajcie narkotyków, bo was zmiotą z planszy. Ci, którzy nie mają Twittera, a wiele osób nie ma Twittera, mogą nie wiedzieć, że napisano do mnie wiersz. Poważny podobno poeta, pan Tomasz Bąk, wygooglowałem, nagradzany wielokrotnie, napisał do mnie, do mnie wiersz, rozumiecie to? Nikt nie może powiedzieć, że to nie jest do mnie, bo tytuł jest do Krzysztofa Stanowskiego, więc trudno jakby o poważniejszy dowód na to, że to jest wiersz do mnie. Od czasów walentynek w szkole podstawowej nikt nie napisał do mnie żadnego wiersza, więc czuję się naprawdę zaszczycony, zobowiązany.
Kmiocie.
To nie jest podryw, mam nadzieję, ale czuję się naprawdę poruszony tym, że taki zaszczyt mnie spotkał. I chciałem wam ten wiersz przeczytać. Pan Tomasz Bąk napisał tak. Wystarczy robić coś wartościowego, coś, co ma uznanie szerszej publiki. I już, witaj serku topiony, to mówi on, gospodarczo liberał, światopoglądowo ktoś, z kim nie chce mieć nic do czynienia. Cóż, nie takie standardy zdarzało się podnosić w odwiecznej walce samowolki z prowizorką. Pragnę zaznaczyć, rzadka umiejętność, mówienie o postulatach, które popieram w taki sposób, że sam się ze sobą nie zgadzam. Ja już przestałem rozumieć. Niech nawet będzie gospodarczo liberał. Niech będzie pole pod lasem, zając lub sarna, nice. Chodzenie z wierszem, jak w ciąży mnogiej, jest wiele kil- kilometrów dróg, których nie połknę, wiele szpitali, w których nie będę szukał pomocy. A powinieneś. E, choroszcz, to choroszczy. E, są denominowane w złotówkach rachunki krzywd wystawione znanym mi podmiotom. Trzeba było robić. Serek topiony, wiesz. Był taki czas, że wszyscy tańczyliśmy, teraz jesteśmy zmęczeni i wolimy pichcić. Zajebisty wiersz, Tomek. Naprawdę. Znaczy, Na początku jeszcze wydawało mi się, że coś rozumiem, potem już mi odjechało, ale to pewnie jakby, no to jest problem ze mną, to wiadomo, że nie z tobą. Mm. No, w porządku. Napisałem też swój wiersz do Tomasza Bąka, no bo nie może być tak, że pan Tomasz Bąk napisał do mnie wiersz, a ja nie napisałem do niego. Więc napisałem wiersz, w którym przekazałem to, co myślę o tych wszystkich e, ostatnich poetyckich wysrywach. Do Tomasza Bąka. Daj mi pieniądze, człowieku, walczy zdrowy chłopak na miejskim parkingu. Czemu miałbym to zrobić? Pytam zaciekawiony. A on na to do mnie, jesteś wysoko w każdym rankingu. Daj pieniądze, jebany lemingu. Idź do pracy, mówię i odwracam się na pięcie. Za sobą słyszę jakiś odgłos, wahnięcie. Czy ja dobrze słyszałem? Do pracy? Pluśnięcie. Wskoczył w kałużę i krzyczy performance.
Mam nadzieję, że jesteś z siebie zadowolony, kmiocie.
Oczywiście swój wiersz pisałem jakieś trzy minuty, celowo nie pisałem go dłużej, bo gdybym poświęcił na to pięć minut, to jeszcze, nie daj Boże, daliby mi jakąś nagrodę poetycką i by się okazało, że na przykład to był najlepszy debiut poetycki roku czy coś. Już bym się w ogóle nigdy nie uwolnił od tego środowiska, a mam nadzieję, że kiedyś się od niego uwolnię. Oczywiście wiem, że jeszcze chwilę to potrwa, no bo burza po Hejt Parku z Jasiem Kapelą będzie jeszcze chwilę trwać. Pamiętajcie, nie zażywajcie narkotyków, bo was zmiotą z planszy. W każdym razie teraz jestem na celowniku dwóch środowisk. Pierwsze środowisko to są artyści oraz koledzy artystów, no bo koledzy artystów zawsze chcą pokazać, że są kolegami, więc będą solidarnie bronić tych artystów w zamian za jakieś tam wejściówki na backstage albo za sam fakt bycia kolegą, żeby na przykład, wiesz, ja mam kolegę, który tam e, jest piosenkarzem, o wow, naprawdę, znasz go? Uuu. No i drugie środowisko, które ma mnie na celowniku, no to oczywiście e, ci mocno, mocno lewicujący, którym się wydaje, że ja ich chcę zagryźć czy coś, a tak naprawdę to ja doradzam po prostu, żebyście i oni, i wy nie brali narkotyków, bo was zmiotą z planszy. Co do środowiska artystów i ich kolegów, to mam jedną wielką prośbę. Dajcie mi jakiś zalążek argumentów w sprawie ustawy reprograficznej, żebym sobie pomyślał, no kurczę, no dobra, nie przekonuje mnie ten argument, ale jest to jakiś argument. Daliście mi do myślenia. No nie zmieniam swojego światopoglądu, bo to będzie trudno, ale przynajmniej żebyście mi zmącili trochę nastrój, tak? Kurczę, może trochę, może trochę przyhamować. Dajcie mi coś, napiszcie jedno mądre zdanie. Błagam, błagam jedynie o jedno mądre zdanie na temat tego, dlaczego ta uprawa, ustawa reprograficzna ma sens. Jedno mądre zdanie, nie dziesięć zdań, nie cały pakiet e, argumentów. Jedno zdanie, o nic więcej nie proszę, jedno zdanie. Tymczasem ciągle nas, natrafiam na totalnie bezwartościowe treści. I nawet taki autor jak pan Chaciński w polityce, a pan Chaciński to jest w sumie mądry człowiek z tego, co go kiedyś kojarzę z tekstów, które czytałem.
Fakt, że to było dawno, gdy go czytałem, ale wydawał mi się w miarę taki kumaty. Napisał tak.
Kmiocie.
Tyle, że paradoksalnie mało kto lepiej udowodnił, to o mnie, jak głęboki sens ma ustawa. Tłumacząc, że jego syn ma Fortnite'a, Robloxa, FIFA, Minecrafta i Painta, a z żadną z tych rzeczy żaden polski artysta nie ma nic wspólnego. Stanowski pokazał, jak niewiele wie o kulturalnym zapleczu, o spolszczeniach, tłumaczeniach, dubbingu. No dobra. Panie Chaciński, jeśli znaczy z tych rzeczy wymienionych, to rzeczywiście w FIFA jest, w FIFA jest dubbing, no i spolszczenia są i tłumaczenia. No przecież e, to nie jest tak, że na przykład Dariusz Szpakowski tam przychodzi i nagrywa te wszystkie nazwiska za darmo. Oni mu za to zapłacili. I ja zapłaciłem za to, kupując grę. I jak w filmie jest dubbing, no to też ci aktorzy dostają za to pieniądze. Nie musimy dawać im pieniędzy, bo ich nie dostali, bo ktoś im zapierdolił ich głos i po prostu podłożył w... i oni mówią, poszli sobie do kina, mówią, ty, ja znam skądś ten głos. To mój. Ukradli mój głos, nie? I na przykład Shreka ogląda, mówi, mój głos, mój głos, gdzie mam się zgłosić teraz? Jak to jakaś firma z Ameryki, jak ja mam to zrobić? No nie jest tak. Oni przychodzą do studia i mówią, no dobra, no to sześćdziesiąt tysięcy plus V A T i wtedy mogę nagrywać tam dwa tygodnie. No i ktoś na przykład mówi, nie, za drogo, to weźmy tam Gajosa, nie? Albo ktoś mówi, o, super, to masz sześć dych. No i oni to robią za pieniądze. I Szpakowski to robi za pieniądze. Wszystkie spolszczenia, dubbing, tłumaczenia, to wszystko jest robione za pieniądze. Nie wiem, pan Chaciński, w jakim świecie pan żyje. W każdym razie, jeśli pan twierdzi, że ja udowodniłem, że ustawa ma sens, no właśnie pan jako kolejny udowodnił, że nie ma sensu. Nie ma sensu. Rzucił pan argument, który jest bezsensowny. Ja cały czas apeluję o jeden dobry argument i się od pana nie doczekałem. No to sobie myślę, dobra, na pewno ktoś się jeszcze tym zajmie. I co? I ktoś się jeszcze tym zajął. Czy doczekałem się argumentu? Otóż się nie doczekałem, bo następna tym tematem zajęła się pani Alicja Cembrowska w portalu Na Temat. Stwierdziła, że ten hejt park z Jasiem Kapelą to generalnie była kompromitacja i totalne dno. Nie będę polemizował nawet, no, ale nie czuję się głównym sprawcą e, takiego, a nie innego e, odbioru mm, tego programu. W każdym razie e, no, pani Alicja, tak szczerze mówiąc, tak patrzę na ten tekst w tym na temat, nie jest specjalnie utalentowana. To muszę pani powiedzieć. Na przykład pan Chaciński jest utalentowany, on dobrze pisze, nawet jak bez sensu, to dobrze pisze. Pani, e, pani Alicjo, Sugerowałbym jeszcze popracować nad tym. Na przykład te, na początek, w ogóle konstrukcja tego tekstu to jest dramat. No nie, przeszłaby, nie przeszłaby pani naborów poważnej redakcji. Generalnie pół tekstu zajeżdża Wikipedią, a połowa to już są głupoty. No i właśnie do tych głupot chciałem się odnieść.
Kmiocie.
Oczywiście narracja się powtarza znowu ta sama, że gdybyśmy nie płacili artystom, których nie potrzebujemy, znaczy nie potrzebujemy w tym sensie, że my konkretnie nie potrzebujemy ich prac, no to, to wtedy w ogóle by było dno. I, i pani Alicja napisała, a rzeźby w miastach same się nie robią i nie stawiają. No tak. Książki same się nie piszą. No tak. Obrazy czy grafiki w miejscach publicznych ktoś musi stworzyć. No tak. Zdjęcia również należą do kogoś. A seriale i filmy nagrywa się na podstawie czegoś. Czegoś, co zostało, zostało stworzone przez kogoś. Kogoś napisała wielkimi literami. No tak. Powiem pani szczerze, te rzeźby w tych miastach, to nie jest tak, że pani idzie sobie uliczką, u, jaka fajna rzeźba, bo tam ktoś siedział z dłutem i napierniczał po prostu tam, że ktoś najpierw obelisk jakiś postawił w mieście i nikt nie wiedział, co z tym obeliskiem zrobić. Przyszedł jakiś bezdomny artysta i dłutem zrobił pyk, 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 pyk i wyszedł na przykład Jan Paweł drugi. Otóż tak nie jest. No, y <laughs> przecież za te rzeźby się płaci i za te wszystkie instalacje artystyczne się płaci. Na przykład teraz na ekranie pani widzi instalację z Wrocławia. W sumie nawet niezła, tak ja bym jej jakoś tam nie atakował, tak jak w internecie to robiono. Ona akurat tak ponad milion złotych kosztowała. No, czyli nie jest za darmo. To nie jest tak, że jakby ktoś tam postawił, nie wiadomo kiedy i teraz wszyscy mówią, kurczę, jakie mamy piękne miasto, a ten człowiek zdycha z głodu, nawet nie, idziemy, nie wiemy, gdzie on jest, nie znajdziemy go nigdy już. Ciekawe, kto w nocy zrobił tę instalację. Nie! Dali, dał fakturę, zapłacono i jest instalacja. W Rzeszowie są pomniki Jana Pawła drugiego. Każdy kosztuje kilkaset tysięcy złotych dziwnym trafem. Albo taki pomnik na przykład ofiar katastrofy smoleńskiej, no z dwie bańki kosztował. To wszystko kosztuje, pani Alicjo. To nie jest tak, że ci ludzie upiększają pani to miasto i pani czuje się teraz w obowiązku im to jakby w jakiś sposób zwrócić. No nie, no tak to się nie odbywa. Ja wiem, że książki się same nie piszą, no wszyscy to wiedzą. Tylko pisze się książki, a potem się je sprzedaje, a nie rozdaje. Na tym to polega. No, obrazy czy grafiki w miejscach publicznych ktoś musi stworzyć. No musi. Muszę pani powiedzieć, że w życiu zdarzyło mi się kupić dwa e, e, drogie jak na moje standardy obrazy, gdyż namówiono mnie, że to będzie dobra inwestycja kapitału. Może będzie, a może w ogóle nie będzie. No w każdym razie zainwestowałem w jakieś w coś, co jest w teorii ładne, no ale nie dostałem tego za darmo. Zapłaciłem. Jakiś artysta to stworzył, a ja mu zapłaciłem. I o to, o tym cały czas rozmawiamy, a pani nie rozumie podstawowych rzeczy. I eh, No, aż jestem zszokowany tym, że tyle czasu trwa ta dyskusja, jeszcze nikt nie podał jednego argumentu. Ja błagam, błagam jeszcze raz, jeden argument, mądry, nie te wysrywy, pani Alicja, przecież to nie ma sensu, co pani pisze. Przecież pani tylko, przecież pani tylko, nie wiem, no, zużywa te serwery, to szkodzi też na ekologię, te serwery trzeba chłodzić, coś, no. To wszystko zużywa wodę i tak dalej. Wy jesteście tacy strasznie e, przeczuleni na tym punkcie, a potem zawalacie ten internet takimi śmieciowymi jakimiś tekstami bez żadnych e, argumentów. Naprawdę, niech pani e, zastanowi się e, nie nade mną, tylko nad sobą. A jakby pani miała dostęp do jakichś fajnych rzeźb, ta, takich za darmo, to ja bym z chęcią ze trzy sobie wziął, mam ogródek i bym w ogródku sobie postawił jakieś rzeźby. Jak pani ma namiary na jakieś darmowe rzeźby, to bierzemy. Nie zażywajcie narkotyków, bo was zmiotą z planszy. A już z tymi serialami i filmami, które ktoś stworzył na podstawie czegoś, co stworzył ktoś, no to odjazd kompletny. Jak pani Alicja sądzi? Niech pani Alicja mi tu odpowie. Pani Alicja, ja wiem, że pani ogląda ten film. Przecież wiadomo, że jakiś znajomy pani powiedział, ej, tam Stanowski po tobie jedzie, tam gdzieś, weź obejrzyj. To wiadomo, że pierwsze co zrobiłaś, to dawaj, otworzę, nie? No to będziesz mówiła, że wcale nie, ale wcale tak. No więc oglądasz ten film i teraz prosiłbym, żebyś w komentarzu na przykład napisała, co sądzisz, czy taki Żulczyk, jak mu zekranizowali Ślepnąc od świateł, to wziął za to pieniądze, czy nie wziął pieniędzy? Wziął albo nie wziął? Czy Szczepan Twardoch, jak mu zekranizowali książkę, wziął pieniądze, czy nie wziął? Wziął czy nie? Wziął czy nie? Sapkowski na przykład za Wiedźmina wziął czy nie wziął? Jak pani Alicja uważa? Niech pani napisze, wzięli pieniądze czy nie wzięli? Czy to może było tak, że Szczepan Twardoch tam leży sobie na kanapie, e, szu, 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 włącza sobie telewizor, T V N dwadzieścia cztery nie, T V P Info nie, tutaj M T V nie i tam jedzie po tych kanałach, nagle pyk, włączył, mówi, kurwa, jakby coś, jakbym coś kojarzył, nie? Tego bohatera i, i ten dialog. Czy to oni z mojej książki wzięli? Czy to jest moja książka? Czy pani myśli, że tak to się yy, właśnie odbywa, że jakiś tam gościu z telewizji sobie idzie do księgarni, bierze książkę Twardocha, mówi, w sumie fajna, bym nakręcił film taki, nie? Ten sam tytuł, ci sami bohaterowie. No nie, on bierze za to pieniądze. No chyba pani, że, chyba że pani twierdzi, że nie bierze. No to wówczas proszę napisać mi tu w komentarzu, ja, Alicja, na temat uważam, że nie bierze Szczepan Twardoch za to pieniądze. No wtedy będziemy mieli jasność co do pani kompetencji zawodowych. Znaczy i tak ma, jesteśmy blisko tego, żeby mieć jasność, ale jeszcze nie, nie mamy jasności. No więc błagam, niech pani, niech pani odpowie na moje apele, niech pani wejdzie w jakąś taką polemikę. Forma tej pole- polemiki jest tak naprawdę dowolna. Poza tym namawiam panią, żeby dołączyła pani do mojego apelu. Drodzy widzowie, nie bierzcie narkotyków, bo was zmiotą z planszy.
Pozdrowienia dla Krzysia Stanowskiego. Mam nadzieję, że jesteś z siebie zadowolony. Kmiocie.